Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Znowu coś dzisiaj ciekawego będzie. Na warsztacie mamy Peugeota pięćset osiem Space Wagon, czyli kombiaka. Silnik dwa litry H D I, sto sześćdziesiąt trzy czy cztery konie, jakoś tak. Ale nie o mowa o samochodzie, tylko o usterce, która wystąpiła w nim. Mianowicie dzisiaj zajmiemy się poduszkami powietrznymi, bo jest jakiś komunikat usterki poduszki i w tymże celu zrobimy sobie diagnostykę. Dzisiaj wezmę mniejszego brata. Wiecie, że ja używam sprzętów AutoXscana. Dzisiaj sobie tak dla urozmaicenia dużo filmów było z dziewięćset trzydziestką, a to jest młodszy brat. I tąże dziewięćset dziesiątką zrobimy sobie diagnostykę poduszki. Także idziemy tam do auta, podpinamy się i zobaczymy, co możemy, co zrobimy, ewentualnie jakie są błędy i tak dalej. Zapraszam. dziewięćset dziesiątka ma taką małą głowicę i teraz tak, gdzie tu w pięćset ósemce <clears throat> w Peugeocie wyciągamy sobie wyciągamy sobie tutaj naszą mini popielniczkę. O, tu jest zapalniczka i pod popielniczką mamy gniazdo nasze. Wpinamy sobie naszą głowicę i odpalamy sprzęt. Mam nadzieję, że bateria naładowana. Usterka poduszek powietrznych lub pasów z napinaczem. Dobra, no to co? Jedziemy sobie w takim razie teraz yy, diagnostykę. Tu już mamy odpalone auto. Yy, Peugeot. Szukamy Peugeota. Tutaj są skróty na P. Mamy Peugeota. Inteligentny W I N. Niech nam on to wyszuka. Podał W I N. Podał, że to jest pięćset osiem. Oprogramowanie jeden trzy zero zero X. No i łączymy się. Automatyczne skanowanie, nie. Wejdziemy w moduły sterujące i teraz mamy tak: B S I, kalkulator silnika, skrzynia, system A B S-u, kalkulator poduszek powietrznych napinaczy. Wejdziemy w to. Odczyt kodów usterek. Usterka przewodu poduszki powietrznej kierowcy poziomu pierwszego, stały błąd. Jest zamrożona ramka.
Numer trybu. Silnik zatrzymany, odciążenie funkcji komfort, położenie parkowanie plus stacyjka przy wyłączonym silniku, prędkość tyle. Na zaciskach kalkulatora mamy jedenaście przecinek dziewięć wolta. Typ zdarzenia usterki, zniknięcie. Silnik zatrzymany, klient, połączenie ze stacyjka przy wyłączonym jedenaście siedem. Dobra, wyjdziemy, mamy zamrożoną ramkę. <clears throat> Teraz wyjdziemy sobie w parametry rzeczywiste. Tu mamy przednie poduszki powietrzne. Stan poduszki powietrznej kierowcy poziom. Zaznacz wszystko. Lecimy. Stan poduszki błędny, zapłonnik działa. On włączony, nie zarejestrowano zdarzenia. I teraz stan licznik uderzeń, zapinacze poduszka boczna, rezystancja ładunków pirotechnicznych. Jedziemy, zaznaczamy wszystko i ciach. Tutaj mamy omy, wartość poza zakresem. Pasażer ma dwa przecinek dwa ohma. Tu mamy dwa przecinek cztery, dwa przecinek trzy, dwa i pół, dwa przecinek pięć, dwa przecinek sześć, kurtyny i tak dalej. Czyli mamy rezystancja przewodu poduszki powietrznej kierowcy, czyli chodzi tu o kierowcę, bo jakaś wartość jest poza zakresem. Dobra. Czyli wiemy, gdzie mamy się do niego dobrać. Na razie sobie to, że tak powiem, zrobimy tak, że poduszki, napinacze, ok. Niech się połączy. Parametry, rezystancja, wszystkie, ok. No i tutaj mamy wartość poza zakresem. Dobra, nie wyłączam diagnoskopu, tylko go sobie wygaszę. E, ok, i teraz tak. E, no dobra, jak mamy się tu dostać, to musimy się tutaj, kurczę, dobrać pod kierownicę. I teraz zobaczyć, gdzie jest problem. Czy problem leży w instalacji, czy problem leży w y, taśmie, która jest pod kierownicą, czy problem leży w poduszce. Wyłączymy sobie na chwilę tutaj zapłon, wyjmiemy kluczyk, żebyśmy go nie orali. No i co, spróbujemy zdjąć tutaj osłonę, nie? Idę po narzędzia i będziemy rozbierać go. Dobra, kochani, narzędzia mam. Przede wszystkim to lusterko, bo nie chcę się tam schylać. Bo, e, przyświecę sobie, zobaczę, jakie tam są w ogóle to. Podniosę tą kierownicę do góry.
Słuchajcie, na tak a propos w ogóle przyświecę sobie. Zobaczcie, dostałem fajną tak a propos latarkę od AutoXScana na testy. I ona dosyć, kurczę, fajnie świeci. U S B i to, to jest power bank. Świeci oczko. Mała rzecz cieszy, słuchajcie. Tak światło świeci jeszcze mocniej. Z tyłu jest taka i ona jest trach i możemy sobie robić, nie? I właśnie o to chodzi. Tu mamy stan naładowania. Gdyby coś, tu mamy przełącznik funkcyjny. Dwa, dwie moce świecenia, słuchajcie, ona świeci chyba coś tam, mi mówili, że tysiąc lumenów, że w ogóle kładzie na rynku wszystkie latarki. Także jakby ktoś chciał, to możecie zajrzeć do nich na stronę i zobaczyć te latarki sobie. Nie wiem nawet po ile one są. Ja dostałem to na testy, ale powiem wam tak, to jest metalowe, zarąbista, bo jest taka, no... I tu jest magnesik. I ona tutaj, kurde, robi robotę. O, i ona robi robotę, słuchajcie. Zadowolony jestem naprawdę, kurczę. Aż napisałem do nich, że kurde, uszczęśliwili mnie zwykłą latarką. Mam tych latarek różnych, ale... Dobra, i teraz sobie tutaj przyświecę do otworu i lusterkiem sprawdzę sobie, jakie są Torx. Torx. Tu sobie jeszcze posprawdzamy, czy nie ma jakichś wkrętów, żeby nie narobić bałaganu. No dobra, jak mamy Torxa, to jedziemy z Torxem. Przyświeciliśmy sobie. Dwudziestka. Słuchajcie, Torx dwadzieścia i jedziemy. Rozkręcamy sobie osłonę spod kiery. Dobra, jeden wkręt mamy. Drugi wkręcik i jedziemy. Znalazłem chwilę, żeby coś nagrać, jakiś materiał fajny. Tylko pamiętajcie, poduszki powietrzne to jest system bezpieczeństwa. Jeżeli ktoś nie ma za bardzo o tym pojęcia, to lepiej niech się nie dotyka do tego, bo można zrobić sobie więcej krzywdy niż pożytku. To takie ostrzeżenie jest moje. Bo żeby tam nie narobić sobie bałaganu i żebyśmy się nie otrzepywali z proszku. To już wielokrotnie powtarzałem. Dobra, teraz spróbujemy sobie to rozpiąć. Tutaj są takie zaczepy.
O, tutaj są takie, słuchajcie, zaczepy. Eee, uch, usz, uszy są na dolnej części obudowy, więc żebyście sobie nie połamali tam niczego. Dobra, teraz wyjechała kiera. Teraz tak, spróbujemy sobie to wyjąć. Dobra, tu właściwie nam to już nie przeszkadza w niczym. I teraz tak, musimy sobie zdjąć dolną osłonę. Tylko tutaj trzeba ze stacyjki zdjąć, słuchajcie. O. Tak. I mamy osłonę zdjętą. Tutaj na tym zaczepie plastikowym tam jest takie ucho, się wsuwa. I tutaj jest przykręcona na dwóch wkrętach i to praktycznie osłona zdjęta jest. Fajnie, bo nie trzeba kombinować, rozkręcać gdzieś pod kierownicą. Kurde, cudawianki robią takie, że szok, nie? Dobra. Yy... Kolejna sprawa. Musimy sobie sprawdzić tutaj najpierw e, połączenia. Tutaj jest moduł pod spodem. E, do niego idą raz, dwa, trzy, cztery kostki. I do poduszki powietrznej zazwyczaj idzie dwa przewody. Często przewód jest albo wtyczka żółta. E, chociaż to nie jest reguła. Często jest żółta wtyczka albo żółty przewód. E, no, zobaczymy tutaj w tym przypadku. Zaraz to odepniemy. Aha, teraz jak tu, kurna, pokazać wam to? Jak tu odpiąć? Zbliżę może to trochę, nie? O. Tutaj ten wystający przewód, który tu wystaje, ten, to jest brązowy i biały, tak mi się wydaje, jest podwójny. Żeby go, słuchajcie, wypiąć, ten przewód, żebyście sobie nie połamali, nie ściskajcie tutaj z boku, bo tu z boku to nic nam nie da. Bierzemy sobie taką łapkę. O. Bierzemy sobie taką łapkę bądź jakiś cienki śrubokręcik i tutaj z tej strony, z tyłu jest blokada. O, tutaj z tyłu dalej. Naciskamy i wyciągamy, nie? Tutaj z tyłu od tej strony trzeba nacisnąć taką łapkę i wtyczka nam wyjedzie, nie?
Dobrze. No to teraz co zrobimy? Ile tu jest przewodów? Dwa przewody. Teraz co będę robił? Będę sprawdzał wiązkę, która idzie od kierownicy do modułu poduszek. Hmm, czy jest tutaj wszystko w porządku, czy problem jest w taśmie bądź w samej poduszce, nie? Teraz tak, możemy włożyć kluczyk, wtyczka jest odpięta. O, komunikuje nam, że mamy usterkę. O, poduszek. Widzicie? Widzicie? Dobra. Teraz trochę odjadę tym zoomem. No, teraz czekajcie, muszę do kieszeni włożyć. W ogóle to ja sobie tutaj to położę. O. Mam tutaj taki magiczny testerek swój sobie zrobiłem. A tutaj na tym zegarze świeci się poduszka powietrzna, jak widzicie. O. Tu jest poduszka. I teraz ja sobie tutaj zrobię, zamknę obwód sobie poduszki. Dobra, zobaczcie, poduszka zgasła. Teraz weźmiemy sobie komputer i zobaczcie teraz na komputerze rezystancja przewodu poduszki powietrznej kierowcy poziomu pierwszego trzy i dwa ohma. A teraz wyjmę ten mój przyrządzik. Wyskoczyła znowu usterka, wartość poza zakresem. Nie? Dobra, czyli wiemy, że instalacja do samego sterownika, przewody, wszystkie kostki, które idą do sterownika poduszek powietrznych są ok. Dobra, latarka, zobaczcie, jak się przydaje. Fajnie, małe światełko, super. Teraz tak, biorę sobie zwykły miernik, yy, ustawiam na omomierz i zobaczymy, czy jest przerwa na taśmie lub coś się dzieje z poduszką. I wpinam się teraz na omomierzu. Wpinam się na omomierzu, omomierz teraz mi tam będzie liczył. Nie wiem tylko, czy on dobrze to tam włożyłem.
No, słuchajcie, pokazuje mi trzy i cztery ohma. trzy, trzy i cztery, trzy, trzy. Dobra, spoko. Teraz tak, żeby sprawdzić, czy taśma jest uszkodzona, czy nie. Już chociaż już tego nie będę robił, ale Wam powiem. Powinno się teraz odpalić samochód, mieć wpięty miernik, kręcić kierownicą powoli w lewo lub w prawo i zobaczyć, czy nie ma przerwy na taśmie. Dokładnie też tak samo miernikiem, omomierzem sprawdzić oporność poduszki. Jeżeli oporność poduszki jest w granicach właśnie tam trzy, trzy, cztery ohma w tych granicach, no to jest poduszka sprawna. A tutaj podejrzewam, że coś się dzieje w, na kostce tutaj, ponieważ w tej chwili wpięłem, on mi pokazuje prawidłowe wartości, więc pozostaje nic innego. Czasami, słuchajcie, tak się dzieje. <clears throat> Chociaż jeszcze sprawdzę oczywiście, kręcąc kierownicą w lewo i w prawo, czy nie ma przerwy na taśmie. E, bo kiedy się zrobi przerwa, e, powiedzmy, w oporności, to od razu nam wyskoczy błąd i e, no po prostu trzeba sprawdzić wszystko, tak, czy nie jest uszkodzona taśma. E, właściwie rzadko czy się spotkałem, nie spotkałem chyba się jeszcze, żeby poduszka była uszkodzona, powietrzna sama. E, ale taśmy na przykład właśnie pod kierownicą e, bardzo często nie kontaktują, często się załamują już ze starości. E, także taśma jest na przykład do wymiany, a poduszki rzadko. Więc najczęstsza przyczyna, no to jest, i słuchajcie, sygnał powiedzmy samochodu dźwiękowy będzie działał, a na przykład właśnie spadek oporności będzie na taśmie gdzieś powiedzmy, czy na wtyczce od poduszki i tam nie potrzeba dosłownie wiele jakiegoś spadku oporności, właściwie spadku, wzrostu oporności, bo nam wzrasta opór, tak? E, jakiś niekontakt jest albo właśnie wtyczka luźna czy coś i czasami wystarczy wypiąć wtyczkę powiedzmy jakimś środkiem, e, psiuknąć do elektryki, do utlenionej powiedzmy tamtej naszej szadzi takiej, która się tam osadza i zazwyczaj wraca wszystko do normy. A jak nie wraca, no to jest już typowo mechaniczne uszkodzenie, załamanie taśmy bądź tego typu historie, nie? Dobra, słuchajcie, yy, tamte piny delikatnie igłą yy, we, w kostce, nie, nie tutaj w, w module, nie w module, tylko w kostce delikatnie yy, poczyściłem yy, i igłą je tam delikatnie docisnąłem. No i teraz w zasadzie zapalimy sobie, znaczy zapłon uruchomimy. Poduszki zgasły. No i teraz sobie weźmiemy diagnoskop. Ok.
No dobra, pokazuje nam trzy i pół ohma. Tutaj, słuchajcie, w tej pierwszej pozycji trzy i pół ohma. Teraz sobie go uruchomię. Zobaczymy, ile na uruchomionym aucie nam tu pokaże. trzy sześć. trzy i pół ohma. Teraz jeszcze sobie sprawdzę na diagnoskopie. trzy i sześć cały czas mi pokazuje. trzy i pół. trzy i sześć, trzy i pół. Dobra, kochani. To tak przy okazji już tego diagnoskopu. Tutaj mamy ogarnięty temat poduszki. Coś tutaj się działo na połączeniu z modułem. W tej chwili ma cały czas trzy i pół ohma. Oczywiście jeszcze sobie pojeżdżę tym samochodem, żeby już tak generalnie wykluczyć całkowicie poduszkę powietrzną bądź taśmę pod kierownicą, zanim klientowi oddam auto. On musi umie przejść moje testy. Urządzenia sterownicze na kierownicy, koło kierownicy możemy sterowaniami, czyli mogę sobie sprawdzić też wszystkie przyciski. Wspomaganie kierownicy, bo o to mi chodziło, parametry. Prędkość obrotu, prędkość obrotowa, temperatura, zmierzone natężenie, prędkość, stan, stan układu kierowniczego, typ czujnika, zaznaczymy sobie te dwa. Analogowy ze wspomaganiem. Tu jest prędkość obrotu kierownicy. Ok. Tu mamy na sekundę, nam tutaj coś pokazuje. Dobra, wejdziemy sobie w A B S lub w, lub w system trakcji. E, tutaj zawsze jak się łączy z A B S-em czy właśnie systemem trakcji, to występują nam tutaj wszystkie kontrolki na desce, które odpowiadają za system trakcji i A B S. I to jest w formie pokazania wyświetlacza, że jest, kontrolki wszystkie są sprawne. Ok. Jak wyjdę stąd, to, to wszystko nam pogaśnie. E, informacje dynamiczne, e, informacja czujnika kąta położenia kierownicy, to chciałem zobaczyć.
Zaznacz wszystko ok. Stan dobry, skalibrowany. I teraz y, kąt mamy sześć i sześć. Teraz go przekręcę, mamy zero przecinek cztery stopnia, czyli mam koła do jazdy na wprost, nie? Teraz minus jeden. Dobra, czyli czujniki są ok. Szafa gra, nie? Funkcje specjalne. Opakowanie, naprawa, część zamienna w bezpieczeństwie posprzedażowym, kalibracja czujnika kąta kierownicy, to już tak, kalibracja czujnika przyspieszenia wzdłużnego, odpowietrzanie, zobaczcie, mamy nawet, nie? Więc takie funkcje są dostępne na przykład właśnie w tej małej dziewięćset dziesiątce, nie? Dobra, kochani, myślałem, że będzie trochę grubiej z tą robotą, a tu wyszła, że tak powiem, drobnica. Niemniej jednak pokazałem Wam <clears throat> przy okazji latarkę. Zaprezentowałem, jakie fajne mają latarki, naprawdę dosyć mocne. No i oczywiście, jeżeli chodzi o te auto, no to pokazałem, jak tu zdjąć, gdzie są wtyczki od poduszki. Tajemnicy nie zdradzę, co tam wkładałem, po prostu, bo jak ktoś ma pojęcie, to będzie wiedział, co wkładałem, jak ktoś nie ma pojęcia, to, to nie powiem po prostu ze względu bezpieczeństwa, żeby sobie krzywdy nie zrobił. E, natomiast e, gniazdo O B D mamy tu pod popielniczką. No i widzieliście, jak tu zdjąć os-, osłonę. Pikuś, dwie śrubki Torxem dwadzieścia i pozamiatane. Słuchajcie, na razie jest wszystko ok, kierownicą kręciłem, wszystko tutaj nam działa, czyli jakiś niekontakt był pod kierownicą, a może coś się wylało komuś, bo też się zdarza, czasem jakiś napój pijemy i gdzieś tam i coś tam nam gdzieś wleci niepotrzebnie i nam zacznie tam się utleniać, korodować i tak dalej. Mamy niekontakt i zwykła prosta sprawa, nie? No. I znowu coś Szumo poopowiadał ciekawego, nie? Pokazałem Wam przynajmniej rezystancję, jak po kolei co posprawdzać. Gdyby tutaj miernik bym tutaj włożył i tutaj miałbym jakieś duże oporności, no to szukamy przyczyny w taśmie. Ale jakbym wyjął poduszkę powietrzną z kierownicy, to najpierw bym sprawdził poduszkę, czy poduszka jest ok. I wtedy bym wymieniał już wtedy w ciemno taśmę i tyle, nie? Bo wtedy wiadomo, że poduszka sprawna, wiązka sprawna, więc pomiędzy poduszką a wiązką jest problem w taśmie. No. To by było na tyle. Szumu nadawał, trzymajcie się, hej. Do zobaczyska w kolejnych filmach.